Wielki test małego aparacika z Action za 40 zł. Aparacik. Pies. Jestem już po teście tego maleństwa z Action za 40 zł. Jak sobie radzi? Jakie są wnioski? Ten aparacik, jeżeli chodzi o kolory, no to tutaj jest różnie. Może być tak, że jeżeli mamy obiekt, który jest troszeczkę dalej, to on gdzieś zaczyna prześwietlać, zaczyna gubić kolory. Zdjęcie wydaje się być takie wypłowiałe, ale w momencie, kiedy przybliżymy się do fotografowanego przedmiotu, już bardzo ładnie łapie te kolory i jest całkiem spoko. Jak radzi sobie w warunkach trudnych oświetleniowo wieczorem?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Nie oczekujmy wiele. To jest aparat za 40 zł. To jest zabawka. To jest zabawka przeznaczona dla dzieci. Ale wiecie, co Wam powiem? Dorośli, Wy też możecie sobie to kupić, bo nikt tego nie sprawdza. Czy to się opłaca?
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
Jeżeli macie dzieci i boicie się im dać taki sprzęcik, który jest już wart troszkę więcej, no to jak najbardziej na wakacje, jako zabawka, żeby uczyło się dziecko robić zdjęcia, jest jak najbardziej okej. Jest spoko, naprawdę spoko rzecz. Aparacik robi legitne zdjęcia. Tutaj na boczku jest wejście na kartę microSD, microSD tu. I zapisuje wszystkie zdjęcia na tej karcie. On też, słuchajcie, ten aparat też kręci filmy. Tutaj mamy, tu jest aparat, tu jest kręcenie filmów, tutaj jest podgląd na to, co żeśmy zrobili. Tutaj są nawet gierki i muzyczkę sobie można wgrać. Czy fajne? Do zabawy jak najbardziej. Czy jako zamiennik nawet tego, co mamy w telefonach? Nie! To jest zupełnie coś innego. To jest zabaweczka za 40 ziko, która ma nam dawać fun. Jak sama nazwa wskazuje, jest to zabawka, ma nam dawać zabawę, ma nam dawać fun. Także jeżeli chcecie się pobawić, jeżeli komuś pasują takie zdjęcia, które Wam tu pokazuję i co tu się udało wyczarować, to spoko. Jeżeli nie, nikt nie każe Ci tego kupować, tak? Ja kupiłam z ciekawości i powiem szczerze, do zabawy jest to naprawdę całkiem fajny bajerek. Malutki piździk, patrzcie, jaki to mały, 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 mały. Także tyle na dziś. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak te zdjęcia wyglądają w nieco większym formacie, to zapraszam Was na te pozostałe platformy, gdzie publikuję się między innymi zdjęcia i zachęcam Was bardzo serdecznie do zaobserwowania moich profili. Widzę, że Wam się to taki teścik naprawdę spodobał. Dziękuję Wam bardzo. W momencie kręcenia tego filmu ten pierwszy z aparacikiem ma 300 tysięcy. Dzięki, dzięki, dzięki Wam bardzo za to serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.